Są cienkie ściany.
Dźwięk będzie zdesynchronizowany, bo rozmawiamy przez Zooma, a w sensie rozmawiamy przez Discorda, a stream jest na Zoomie, więc i tak jakby nasze kłapy nie będą się do końca zgadzały.
Znaczy przez Discorda.
Ale tego nie możemy naprawić. W sensie po prostu w tym momencie pomijamy limit Discorda, który i tak by the way w tym momencie został osiągnięty, ponieważ jest 50 viewerów na mojej transmisji. I teraz dajcie znać, czy jest jakaś osoba na czacie, która jeszcze nie jest na streamie, a chciałaby być na streamie. Jeżeli jest taka osoba, niech da znać, to za chwilę któryś z nas jeszcze odpali dodatkowego streama, po to, żebyście mogli dołączyć jeszcze do tego drugiego streama.
Tak, na tym Discordowym, tak.
Bo generalnie rzecz biorąc, o co chodzi? Discord ma ograniczenie do 50 osób na streamie i jeżeli byśmy odpalili kamerki tylko na Discordzie i zrobili otwarcie przez Discorda, to byłoby jeszcze mniej, bo byłoby połowa z tego, czyli 25. Dobra, nikt nic nie mówi, to wydaje mi się, że możemy na chillerce lecieć na razie z jednym streamem. No to co, to chyba możemy zaczynać, I guess.
Chyba tak.
Chyba tak, chyba możemy zaczynać.
Chyba nie mamy nic do stracenia w sumie.
Chyba tak, chyba tak. Jak zwykle obsuwa, ale to na każdym ponymeetie zawsze jest leciutka obsówka.
Nie. Nie da się bez.
Także witamy was bardzo serdecznie na tym razem już nie Kucyk Online, a DiscordMeetie, czyli rebrandingu, który został dokonany tutaj, prawda? No i co? Jest to taki meet w sumie jakby nie patrzeć troszeczkę pośredni, troszeczkę może mniejszy niż ten Kucyk Online, który był kilka miesięcy wcześniej.
No to
Natomiast mimo wszystko staraliśmy się, żebyście się dobrze bawili, żebyście mieli atrakcje, które was zaciekawią. I mamy nadzieję, że będziecie się po prostu dobrze bawić. No i tyle w sumie póki co, jeżeli chodzi o mnie i o moją osobę i otwarcie. Zatem jeżeli chcecie coś dodać, to proszę bardzo, Spidi.
No więc tak, ja może bardzo, bardzo pokrótce powiem, co nas dzisiaj czeka, co przygotowaliśmy lub przygotowali nasi mili prelegenci. Więc tak, o godzinie 12:30 Dajan rozpocznie swoją prelekcję graficzną, jak zrobić wektor kucyka. Potem w tej samej sali, czyli sali Discorda, nie powiedziałem, o godzinie 14:30 będzie wywiad z Kretkiem. Jak ktoś nie wie, kto to jest Kretke, to się dowie. Bardzo zapraszamy dowiedzieć się, kim jest Kretke. Pomijając fakt, że jest już dość stary, to ma też jeszcze inne zalety i zasługi.
O godzinie 17 będzie wiedzówka z nagrodami, którą tutaj będę miał przyjemność prowadzić dla Was. O godzinie 19 kolejna moja prelekcja, znaczy kolejny panel, czyli geografia equestrii i reszty świata, a potem o 21 ogólny blok pogadanek z Akumą. W drugiej sali, w sali Spitfire, o godzinie 18:30 rozmówki z Sasą, o 21:00 Keyvision prezentuje Celebration Music of Friendship, czyli będzie muzyka, a potem też będzie muzyka, tym razem jednak DJ-owana przez Tygryska. W kąciku lektorskim będzie kącik lektorski, albo inaczej kącik czytelniczy. Przez generalnie cały dzień też tam bardzo mocno zapraszamy. W gamingu przede wszystkim przez generalnie większą część dnia będzie stream z War Thundera w wykonaniu Sasi, z wyjątkiem krótkich przerw, kiedy właśnie będzie chciała mieć przerwę na jakieś inne atrakcje, na przykład w trakcie wywiadu z Ketkiem. I też długa przerwa będzie o godzinie 17, kiedy wejdzie tam Forza Horizon. Przepraszam. I to jest wszystko. Wydaje mi się, że jak na tak skromnego mita i tak, i tak jest dość sporo fajnych rzeczy.
Dokładnie. Staraliśmy się właśnie, żeby wszystko tutaj, mimo wszystko nie zabrakło dla was tych atrakcji. Ja jeszcze ze swojej strony chciałbym dodać, że również będą dla was przygotowane stoiska, na których możecie sobie kupić coś kucykowego. Zostaną one otwarte tuż po otwarciu, więc <laughs> no właśnie, masło maślane trochę, ale tuż po otwarciu meeta zostaną wszystkie sklepiki pootwierane, także zapraszamy również do wsparcia właśnie osób, które się postarały, żeby coś dla was też przygotować, jeżeli chodzi o kucykowy merch. Andrzej, chcesz jeszcze też coś dodać od siebie?
Dlaczego jesteś zielony u mnie?
Jestem zielony?
Nie rozumiem. Tak, właśnie ktoś podesłał screena. Tak to wygląda u mnie i nie mam pojęcia czemu, tylko to mogę dodać.
Znaczy ja też tak mam jak coś, więc nie jesteś sam.
Czemu? Jestem zielony?
Tak, jesteś u nas zielony.
Na Ukrainie byli tacy goście.
Ale tylko ja czy wszyscy?
Tylko ty.
<laughs> Ale czemu? Ja u siebie widzę normalnie.
Mi się to z Ukrainą kojarzy.
No bo to jest tak, to jest tak, to jest DiscordMeet, tak, to dlatego.
Ale to tak, to wiecie co? To jest to właśnie to, to właśnie to. Ja myślę, że po prostu Discord postanowił porobić, zrobił na mnie pranka. No i jestem zielony, no cóż. Nie, co prawda nie u wszystkich, ale no cóż, bywa i tak. DiscordMeet, chaos i mam nadzieję, że będziecie się mimo wszystko dobrze bawić, także nie przedłużajmy w sumie tego, bo po co.
Tak.
Otwieramy meeta, bawcie się dobrze i do usłyszenia później.
Do zobaczenia.
Hejka!